Wszystkie dzieci nasze są. Basia, Michael, Małgosia, John. Na serca dnie mają swój dom. Uchyl im serce jak drzwi. Wszystkie dzieci nasze są. Borys, Wojtek, Marysia, Tom. Niech małe sny spełnią się dziś. Wyśpiewaj marzenia, a świat będzie nasz.
Witamy wszystkich na festynie na zakończenie wakacji. Zapraszamy do wspaniałej zabawy. Myślę, że wszyscy będą dobrze się bawić. Są trampoliny, jest skałka do wspinania, jest malowanie twarzy, jest poczęstunek i nawle- na, nawlekanie najdłuższych korali z jarzębiny świata. Rekord Guinnessa. No nie ma co prawda tej komisji, ale może jakoś się nam uda. Jest? Jednak jest. Także poprosimy księdza Michała o błogosławieństwo i modlitwę na rozpoczęcie.
Jak to mówią, to co dobre szybko się kończy, bo wakacje są takim dobrym czasem, ale niestety muszą się kończyć i teraz przed nami stoi takie ważne zadanie, rok szkolny, nauka i, i w ogóle. Dlatego niech te ostatnie chwile jeszcze wakacji, tego miło, miło spędzonego czasu będą taką okazją do podzielenia się radością, podzielenia się, podziękowania też Panu Bogu za to, że dał nam czas wakacji, że przeżyliśmy szczęśliwie, że możemy też z, z przyjaciółmi, z kolegami cieszyć się z tego. Razem z rodzicami. Rodziców też zapraszamy do zabawy. Tak. I niech w imię Boże rozpocznie się ten miły czas. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Zostańcie w pokoju Chrystusa.
Zapraszamy do zabawy, do poczęstunku.
Kontroluję, żeby się ratuszu później nie robił. To nie dla mnie? Coś jakiś wielki, żeby nie mówiła, że nie miała.
Serdecznie na drugim festynie zorganizowanym przez Fundację Świętego Kiliana. Pierwszy taki festyn odbył się piątego czerwca, a dzisiaj spotykamy się po raz drugi i mamy nadzieję, że również będziemy się świetnie bawić. Tutaj ksiądz już oficjalnie rozpoczął festyn, a my ze swojej strony jeszcze raz witamy serdecznie wszystkich, wszystkie dzieci, dorosłych. Wita Was zespół System. Gramy dla Was, najpierw dla dzieci, później wieczorem gramy dla y, dorosłych, także nie rozchodzimy się, możemy się pobawić dzisiaj. Także życzymy udanej zabawy. Tutaj mamy atrakcje. Dzieci mogą sobie tutaj skakać na trampolinach, na takiej ściance wspinaczkowej. Tutaj po lewej mojej stronie jest y, taki stoliczek. Bijemy rekord świata w nawlekaniu korali z jarzębiny. I tutaj zapraszamy wszystkie dzieci, żeby każdy swoje, swój koralik, prawda, dzisiaj mógł na tą nić nawlec. Oprócz tego tutaj obok tego stoliczka jest drugi stoliczek i jest malowanie twarzy. Kto chciałby dzisiaj być tak wyjątkowo jakoś tak umalowany, prawda, wyjątkowo się zaprezentować, to tutaj prosimy na lewo, po lewej naszej stronie. I oczywiście zapraszamy do zabawy, zapraszam, bawimy się, tańczymy. Nie jest jakoś tam upalnie, więc można tańczyć, bo w czerwcu było bardzo gorąco, nie chciało się za bardzo dzieciom tańczyć, ale dzisiaj zapraszamy i zapraszamy dorosłych. Dobrze, to na razie tyle ogłoszeń, później będą inne i zapraszamy do wspólnej zabawy. Na początek coś o lecie, ono się niedługo już kończy i coś o wakacjach, które też już lada dzień pożegnamy. Kanikuły, kto z nas śpiewa? Śpiewa.
Egzaminy dawno już zdane i учебники теперь мне не нужны. И не надо рано утром не вставать, на учебу убегать. О, завтра я возьму билет на самолет, о тебе мечтала весь учебный год. Завтра я к тебе, любимой, прилечу, я давно к тебе хочу. Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду. Завтра любимая придет, мы не видели с тобою целый день. Я тебе в ладоши солнце подарю и про сердце I love you. Каждый день мы с тобою рядом быть, и позволю на руках меня носить, и позволю обнимать и целовать, и любимой называть. Каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду, каникулы, завтра я на все забью, на учебу не пойду. Ау, ду-ю, ду-ю, ду.
To było coś o wakacjach, a teraz coś... Co tam? O lecie. Coś jeszcze o lecie.
Morze szumi w muszelkach dłoni twych. Podnieś dłonie do ucha i słuchaj. Morze snuje opowieść o ludziach złych. Oczy ich są fałszywe, a pięści chciwe. A przecież dłonie mogą prawdę nieść i pomóc zawsze, kiedy bywa źle. Na raz, na dwa, świat za uszy dziś złap. Ty w przód, jak żółw, on rakietą ucieka. Na raz, na dwa, dość już tego człap, człap. Więc weź się w garść, ramion bramą wybiegnij w świat.